Salatiel był ojcem Zorobabela. Zerubbabel to akadyjskie potomstwo Babilonii. I tak jest rzeczywiście. Ale właściwie to już końcówka tej niewoli babilońskiej. I teraz, żeby zrozumieć ten fenomen i zrozumieć posłannictwo Zorobabela, króciutko odniosę się do tego, co i mówi Ezdrasz, ale też i druga księga Kronik, ale też i prorocy, którzy uważają Cyrusa za pomazańca pańskiego. Kim jest Cyrus? Otóż władztwo babilońskie dobiega końca w tamtej części świata i powoli przychodzi król Cyrus, król perski. I on zaczyna tworzyć pierwsze wielkie imperium, czyli dzisiejszy Iran, Irak i wszystko aż po Egipt. Wielkie imperium perskie, tak zwane, od 539 roku to imperium będzie trwało aż do czasów Aleksandra Wielkiego, który później jako król grecki zacznie wszystko po kolei zdobywać. A zatem powstaje to imperium i teraz zasadą panowania Cyrusa jest to, żeby zwracać wolność poszczególnym ludom, żeby nie zadzierać z ich bogami czy bożkami, a zatem pozwala też powracać i odbudowywać świątynię, składać kult według poszczególnych ludów, ale jednocześnie rządzi nimi poprzez swoich namiestników, którzy od nich pobierają podatki. I dzięki temu to imperium perskie zaczyna stopniowo bardzo dobrze funkcjonować. I ten edykt króla Cyrusa w 539 roku staje się pretekstem do tego, żeby Izraelici w niewoli babilońskiej po tych kilkudziesięciu latach mogli powrócić do Jerozolimy, odbudować świątynię. Dostali nawet na to pieniądze od króla Cyrusa. Stąd ten Cyrus jest tak entuzjastycznie odbierany przez to pisarstwo już po niewoli babilońskiej. Za dużo tego pisarstwa nie mamy. Jesteśmy tutaj w księdze Ezdrasza, Nehemiasza, mamy proroka Aggeusza, proroka Zachariasza i właściwie niemal to wszystko. Ale wróćmy do naszego Zorobabela, bo on jest tym, który pochodzi z rodu Dawidowego, który wraz z kapłanem Jozuem powraca na czele tych wygnańców, którzy idą, by odbudować świątynię. I pierwsze zdziwienie, nie ostatnie. Okazuje się, że zbyt wielu chętnych nie ma do tego powrotu. Owszem, Żydzi płakali nad rzekami Babilonu, narzekając na trudny swój los, ale już drugie pokolenie przyzwyczaiło się do tego, że może szału nie ma, ale jakoś trzeba żyć. Zaczęli puszczać dzieci do szkół, zaczęli się żenić, za mąż wychodzić, budować domy. I nagle w tej Babilonii, bardzo żyznej i pięknej, jesteśmy tutaj nad rzeką, nad Tygrysem, nad Eufratem, a zatem w porównaniu do Jerozolimy to rzeczywiście chociażby same ogrody króla babilońskiego robiły niesamowite wrażenie.
Zaczęło im się spodobać i wcale, owszem, była pamięć o ziemi Jerozolimie, o świątyni, o Bogu Jahwe, ale nie było już takiej chęci mobilizacji, żeby powracać. Na szczęście Zorobabel wraz z tymi wygnańcami, którzy się zdecydowali, powrócili do Jerozolimy i zaczęli zmaganie o odbudowę świątyni, odbudowę miasta, o postawienie murów miasta, o to, żeby tam zaczął rzeczywiście odnawiać się kult Boga Jahwe, żeby mogły być składane ofiary i żeby wszystko zaczęło się na nowo. Powstała świątynia, tak zwana druga świątynia, zaczął się kult, zaczęło się mieszkanie w Jerozolimie. Można powiedzieć, rozpoczęło się na nowo królowanie Judy już pod panowaniem perskim w Jerozolimie. A zatem Zorobabel jest tym, który nie tyle wyzwala, bo on nie musiał wyzwalać. Izraelici mogli wyjść, ale on wyprowadza ich z niewoli babilońskiej, wprowadza do Jerozolimy i doprowadza do tego, że odnowił się kult, że powstała na nowo świątynia, że na nowo zaczęło funkcjonować święte miasto Jeruzalem.